Czy jest takie coś jak alkoholizm kontrolowany? Nie można kontrolować czegoś, czego nie można kontrolować. Alkoholizm jest chorobą, która kontroluje twoje życie, która zawładnęła tobą, rozwala wszystko, nie jesteś w stanie się powstrzymać, masz słabość do, do używki i koniec, kropka. Czyli jeżeli chcesz coś kontrolować, co rozwala wszystko w twoim życiu i jest twoim wrogiem, jest twoim szatanem, zmorą, demonem największym, no to bez sensu. Takie rzeczy to się odcina, wywala. Nie jesteś w stanie kontrolować alkoholizmu, jeżeli jesteś alkoholikiem. A jeżeli nie jesteś alkoholikiem, no to możesz, <laughs> ale nie jesteś alkoholikiem, więc takie, takie, takie porównanie trochę bezsensowne. Ale jest taki nowy nurt w leczeniu uzależnień. On się nazywa redukcja szkód. O co tu chodzi? Tak na szybciutko bardzo, bardzo szybciutko. Tu chodzi o to, żeby osoba uzależniona, która ma problem z alkoholem, czy inną jakimiś używkami, czy uzależnieniem behawioralnym, schodzi, tak? Czyli zaczyna jakby, jest w stanie dawkować. Ja nie upierałbym się, czy to w alkoholizmie działa, ale słuchajcie mi, dlaczego ten nurt nowy powstaje też, moim zdaniem, i to jest moja, moja taka prywatna opinia, słuchajcie, to co trzymam w ręku, komóreczki, komputery, technologia, to są uzależnienia behawioralne, które podnoszą, TikTok, słuchajcie, podnosi podobnie dopaminę jak kokaina. Więc my się uzależniamy od tego wszystkiego. Co to powoduje? To, że będzie trzeba wprowadzać system redukcji szkód. Bo nie możesz w dzisiejszych czasach żyć bez komórki i bez technologii, ponieważ będziesz musiał wyjechać gdzieś na wyspę i jeść, wpierdzielać kokosy i banany. Bo w dzisiejszych czasach to są elementy, które są potrzebne. Bez nich już nie możesz prawie funkcjonować. Ten, kto tego nie robi, prawdopodobnie jeszcze jest tam z tych starych czasów, ale no zobaczcie, nie, zobaczcie Krystian, który nagrywa dla was. Ja mam w tej komórce wszystko. Ja muszę dawkować. Ja jestem osobą uzależnioną od substancji, ja muszę dawkować komórkę, bo to ja widzę, coś ze mną robi też. Ja muszę sobie ustalać godziny i robić tą redukcję szkód. Więc jest taki nurt, może nie alkoholika, tylko redukcja szkód w uzależnieniu. To mogę Ci powiedzieć, że tak, ale jeżeli jesteś alkoholikiem, czy możesz kontrolować to?
Możesz przestać, bo to jest choroba, która się rozwija. Możesz przestać w jakimś momencie, kiedy jest na etapie rozwoju. Ale czy możesz wrócić do picia jak za lat kiedyś czasów? Może jakieś przypadki są, ale nie wiem, czy oni byli uzależnieni. Wszyscy, których znam, wszystkim, którym pomagałem, nie są w stanie. Destrukcyjnie pili, ćpali, więc czy jest e, kontrol, a, czy alkoholik może kontrolować picie? Moim zdaniem nie może. Nie wierzycie, próbujcie. Jak coś, piszcie. Trzymajcie się.